No siema, inwestorskie potworki. Dziś zabieram Was na wycieczkę po strategiach spółek z G P W, które postanowiły napisać bajki dla dorosłych. Pełne słów jak efektywność, transformacja i dywidenda, jeśli się uda. Będzie K G H M, który produkuje mniej, ale mówi, że więcej. Będzie Orlen, co ładuje elektryki gazem i nazywa to przyszłością. Będzie Digitree, co wrzuca A I do wszystkiego poza Excela z wynikami. Będzie Ferro, co sprzedaje krany, jakby były rakiety kosmiczne. I Boryszew, król strategii, który robi wszystko, wszędzie, naraz. Będzie śmiesznie, będzie boleśnie, będzie złośliwie. A jeśli ktoś się poczuje urażony, to znaczy, że zainwestował. Lecimy. K G H M, czyli Królewskie Górnictwo, hashtag management, znowu wydało raport, z którego bije typowa miedziowa poezja. Sprzedali mniej, wyprodukowali mniej, ale wszystko jest cacy, bo tak sobie założyli. Sprzedaż miedzi w maju sześćdziesiąt jeden tysięcy ton, czyli klasyczne jest mniej niż rok temu, ale nie mówcie tego głośno, bo zarząd właśnie kończy prezentację sukcesu. Spadek o jeden procent, czyli niby nic, ale jak ktoś ci wyciągnie jedną stówę z portfela, to też się nie ucieszysz. Produkcja miedzi też w dół o równe cztery procent, bo przecież był te planowany remont huty, czyli nie udało się? Uff, dobrze, bo tak miało być. Polska zjechała, International też słabo, jedynie Sierra Gorda coś tam podźwignęła, jakby miała dość bycia wiecznie tłem do miedziowej dramy. Sprzedaż srebra, tu jest jedyny promyk, poszła w górę o dwadzieścia cztery procent do stu dwunastu ton. Brawo. Tylko że to zasługa głównie Polski. Reszta regionów zrobiła tyle, co pracownik na cichej rezygnacji. Niby jest, ale efekty mizerne. Za to produkcja srebra już nie taka różowa, sto siedemnaście ton, czyli spadek o dwa procent. Czyli klasyczne K G H M-owe bingo. Sprzedaj więcej, ale produkuj mniej, a resztę dopowiedz w Excelu. A T P M-y? Zjazd o dziewięć procent, bo przecież metale szlachetne to takie fanaberie. Molibden? Stabilny, co w tym przypadku oznacza nuda, stagnacja i zero błysku. I na koniec creme de la kisza, mimo że wszystko spada, K G H M ogłasza z dumą, że przekroczyli założenia budżetowe. Czyli znów ustawili sobie poprzeczkę na poziomie kostki brukowej i z radością przeskoczyli. W skrócie, znowu mniej, znowu słabiej, ale zgodnie z planem, który pisano chyba przy świetle latarki i z zatyczkami w uszach. Orlen znowu zrobił show i ogłosił, że wchodzi w nowy etap rozwoju. Nie, nie chodzi o wycofanie hot dogów z pieczywa tekturowego. Tym razem wypuścili Multifuel, magiczną nakładkę na silnik, która pozwala spalać gaz ziemny, wodór i pewnie jeszcze opary z oświadczeń majątkowych. Brzmi jak innowacja? Oczywiście. Brzmi jak rewolucja? Pewnie. Czy to coś realnie zmieni? E, raczej zrobi więcej hałasu niż ciepła. Oficjalnie Multifuel to cud technologii, który zwiększa sprawność produkcji energii o pięć procent, czyli jak twoja elektrownia pierdziała na sto megawatów, to teraz będzie pierdzieć na sto pięć. Tyle, że z dumą, godnością i certyfikatem eko. Aha, i oczywiście zgłosili patent, bo przecież jak coś nie działa, ale dobrze brzmi, to trzeba to zabetonować w urzędzie patentowym, żeby nikt się nie śmiał zbyt głośno. Orlen twierdzi, że to rozwiązanie unikalne na skalę światową. No nic dziwnego. Nikt przy zdrowych zmysłach nie wpada na pomysł, żeby pompować gaz przez spalinowy silnik, żeby ładować elektrykę na stacji. Ale hej, to wszystko wspiera dekarbonizację, więc w raporcie C S R to się świetnie prezentuje między zdjęciem z sadzeniem drzew a cytatem z papieża. System Multifuel można wdrożyć wszędzie. W galeriach handlowych, blokach, hubach energetycznych, może nawet w twoim czajniku, byleby świecił na zielono. I oczywiście można zmieniać proporcje paliwa w trakcie pracy. Tak, serio. Jakbyś nalewał benzynę do auta i w połowie dolewał szampana. Zero spadku mocy, pełna automatyzacja. No bajka. Jak z folderu dla inwestora, który nie pyta, tylko liczy kliknięcia. A wisienka na tej technologicznej babeczce? Orlen mówi, że to wszystko przybliża nas do neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. No jasne, pod warunkiem, że do tego czasu nie spłoniemy od nadmiaru P R-owego ognia. Digitree Group, dawniej Sare, a dziś król PowerPointa i pustych sloganów, wjechał z nową strategią na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. I już pierwsze zdanie rozwala system. Chcą mieć sto pięćdziesiąt milionów złotych przychodów i siedem procent EBITDA, co brzmi, jakby zagrali w Simsy i stwierdzili, że kasa się przecież sama robi po kliknięciu rozwijaj firmę. Strategia nazywa się Technology Driven, czyli po polsku, jeśli nie masz pojęcia, co robisz, wrzuć A I, Big Data i parę slajdów z Teslą. No i oczywiście budują komplementarną grupę reklamową, czyli zbierają wszystko, co się rusza w świecie marketingu i liczą, że jakoś się to zepnie. Jak IKEA bez instrukcji. W planach mają influencer marketing, bo przecież nic tak nie buduje wiarygodności jak dwudziestoletnia dziewczyna reklamująca blender za pięć kafli z kodem D G trzy dziesięć. Agencję Digital trzysta sześćdziesiąt. Cokolwiek to znaczy, brzmi poważnie. Prawdopodobnie chodzi o robienie wszystkiego, byleby zmieścić to w jedną fakturę. Studio wideo Social First, bo TikTok to teraz Bóg, a montażysta to Mesjasz. Agencja Marketplace, czyli hej, umiesz w Allegro? To masz fuchę. Zespół A I i Data, czyli trzech gości z Google Colaba i prezentacja o algorytmie lepszej przyszłości. Nowoczesne S E O z A I, tłumacząc kopiuj, wklej, ale teraz z promptem. I oczywiście digitalowy dom mediowy, czyli agencja z logo i Excelem, a wszystko to ma spiąć silna kultura organizacyjna i przewaga technologiczna, czyli memy z LinkedIna i umowa o dzieło na wszystko. Ale hej, mają plan i ten plan wygląda, jakby powstał po przeczytaniu stu postów z bloga o rozwoju osobistym. Podsumowując, Digitree to nie firma, to generator haseł marketingowych z aspiracjami do bycia polskim Googlem, tylko że bez silnika i z oponami z papieru. Ale jak dobrze kliknie, to może i wpadnie im jakiś klient, który da się nabrać na buzzwordy. Ferro właśnie zaprezentowało strategię o nazwie Apex. To przecież nie nazwą jej wyciskanie dywidendy ze śrubek dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego ósmego, choć byłoby szczerze. Z planów wynika jedno. Krany mają się kręcić, kasa ma się zgadzać, a buzzwordy mają lać się szerzej niż woda z cieknącej uszczelki. Cel? Miliard trzysta milionów przychodów i sto pięćdziesiąt pięć milionów EBITDA w dwa tysiące dwudziestym ósmym. Ale spokojnie, to jeszcze bez M I A, czyli klasycznego kupmy kogoś, kto robi coś lepiej niż my i udawajmy, że to nasz pomysł. Wydatki? dwadzieścia pięć milionów rocznie, głównie na wystawki sklepowe, I T, logistykę i modernizację majątku, czyli nowa folia do pakowania baterii i może drukarka, która nie wybucha przy faksowaniu. Strategię oparto na czterech filarach. Ambition for Leadership, to przecież każdy kran zasługuje na pozycję lidera. Portfolio Excellence, tłumacząc, mamy produkty, które nie ciekną, chyba. Execution Power, czyli montujemy szybko i nie zostawiamy po sobie bajzlu. Exceptional Culture, bo teraz nawet rury muszą mieć wartości firmowe. Najlepsze? Planowane są akwizycje, chcą połknąć firmy od ogrzewania podłogowego, smart home'ów i kto wie, może nawet jakąś aplikację do zdalnego spuszczania wody. Bo jak nie wiadomo, co robić, to się przejmuje i liczy na cud synergii. Do tego dorzucają eko. trzydzieści procent produktów ma oszczędzać wodę albo energię, emisja C O dwa ma spaść o dwadzieścia procent, a osiemdziesiąt procent pracowników ma dostać szkolenie z zrównoważonego rozwoju, czyli PowerPoint z listą dobrych uczynków. Aha, dywidenda. Będzie, jak wszystko pójdzie dobrze. Co najmniej pięćdziesiąt procent zysku, ale tylko jeśli dług nie ucieknie w kosmos, nie pierdyknie rynek, a żaden kredyt nie powie stop. Boryszew, czyli firma robiąca wszystko i wszędzie, właśnie zaktualizowała strategię na lata dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Brzmi poważnie? Bo tak miało brzmieć. Tylko że w praktyce to plan w stylu. Wrzuć wszystko do jednego wora, dopisz EBITDA i licz, że rynek tego nie przeczyta do końca. Zaczynamy od motoryzacji. Święta krowa spółki. Już teraz daje czterdzieści procent całej EBITDA, a ma dojść do dwustu trzydziestu baniek w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym. Wszystko dzięki ekspansji w Indii osiem razy, Chinach cztery razy, Brazylii pięć razy i oczywiście magicznej restrukturyzacji zakładów w Meksyku, czyli tniemy, żeby się zgadzało w Excelu. Dalej są metale, które dziś coś tam jeszcze topią, ale już niedługo mają wypluć ponad dwieście milionów złotych EBITDA. Jak? Dzięki nowym przewodom, aluminium, kompozytom i tajemniczemu białemu cynkowi dla przemysłu oponiarskiego, który brzmi jak kosmetyk z Rossmanna, ale ponoć to innowacja i ekologia. Jasne. Numer trzy. Gospodarka cyrkularna, czyli spalamy śmieci, a na prezentacji piszemy zielony rozwój. Powstają dwie nowe spalarnie w Toruniu i Koninie. Bo przecież jak nie wiadomo co robić, to postawmy piec i udawajmy, że to reaktor przyszłości. A teraz creme de la Excela, CAPEX. W dwa tysiące dwudziestym piątym tylko sto sześćdziesiąt osiem milionów, ale potem Boryszew wjeżdża z buta. Ponad trzysta sześćdziesiąt baniek w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Na wszystko. Od Chin, przez śmieci, po aluminiowe kabelki do białych B M W i oczywiście nie uwzględniają sprzedaży nieruchomości, która może dać sto pięćdziesiąt milionów, ale równie dobrze może nie dać nic. Chemia miała iść do piachu, ale jednak zostaje. Po czemu nie? Skoro już masz oczyszczalnię w Sochaczewie, to żal wywalać. Teraz planują rozwijać ofertę i analizować opcje dla Elany, co tłumaczymy jako jeszcze nie wiemy, co z tym zrobić, ale niech brzmi, że wiemy. Zadłużenie spadnie z jeden przecinek sześć do zaledwie sześć dziesiątych EBITDA w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym. Oczywiście, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, czyli bajka, wróżba i modlitwa o brak kryzysu jednocześnie. Na koniec pięć miliardów złotych przychodów w dwa tysiące dwudziestym czwartym, dziesięć tysięcy pracowników, trzydzieści zakładów na czterech kontynentach. Dużo ludzi, dużo hałasu, dużo pomysłów i jedna strategia, która próbuje to wszystko ogarnąć, jak szef zmianowy w fabryce, który dostał plik od konsultanta i udaje, że wie, o co chodzi. X T B ogłosiło rewolucję. Nie, nie obniżyli prowizji, nie dodali dywidendy, nie weszli na nowy rynek. Uruchomili czat, ale nie byle jaki, czat z A I, czyli bot, który mówi ci to, co jest już napisane w regulaminie, tylko teraz z linkiem i uśmiechem syntetycznego entuzjazmu. Na razie dostępny w Polsce, Czechach i Portugalii. Bo jak wiadomo, to właśnie tam najbardziej potrzeba technologicznego wsparcia w stylu jak zresetować hasło. Bot, jak twierdzi firma, odpowiada w kilka sekund, skracając czas oczekiwania na proszę chwilkę poczekać, już sprawdzam, do jednej linijki prompta. A ludzie z supportu teraz mogą wreszcie zająć się indywidualną obsługą, czyli pić kawę bez przerywania przez te same pytania, co zawsze. Czat działa dwadzieścia cztery na siedem, czyli lepiej niż linia energetyczna w Polsce w lutym. Bot odpowiada na podstawie bazy wiedzy, regulaminów i dokumentów, czyli czyta za klienta rzeczy, których i tak nikt nigdy nie otwierał. Oczywiście wszystko z linkiem, źródłem i etykietką to napisała sztuczna inteligencja, a nie Zenek z działu wsparcia. X T B chwali się, że to dopiero początek, bo za chwilę bot będzie rozpoznawał użytkownika i dawał spersonalizowane odpowiedzi. Czyli jeśli zapytasz pięć razy o wypłatę środków, bot ci odpowie: widzę, że znowu masz problem z wypłatą, Janusz. To trzeci raz w tym miesiącu. Przemyśl to. Ale to nie wszystko, bo A I w X T B już teraz wspiera klientów, marketing, trading i technologię. Czyli wszyscy z działu technologii mają chat G P T otwartego na drugim monitorze i udają, że to wewnętrzna automatyzacja procesów. Podsumowując, X T B wdrożyło chatbota, opisało to, jakby stworzyli Skynet i ogłosiło, że to krok w stronę transformacji klientocentrycznej przyszłości. A w praktyce klient nadal będzie pytał, czemu nie działa aplikacja, tylko teraz bot odpowie mu szybciej, że wszystko działa. Tylko to znowu jego wina M L P Group, czyli deweloper H A L, który zamiast dzielić się zyskiem, woli go trzymać jak matka dziecko na pasach. W dwa tysiące dwudziestym czwartym zarobili trzynaście baniek i uznali, że akcjonariusz nie musi wiedzieć, jak wygląda dywidenda. Budują i zarządzają parkami logistycznymi w Polsce, Niemczech, Austrii i Rumunii, czyli wszędzie tam, gdzie można postawić magazyn i udawać, że to centrum innowacji. Od dwa tysiące trzynastego na giełdzie, obecnie w SWIG osiemdziesiąt z przychodami trzysta siedemdziesiąt dwa miliony.
I jak widać, każdy grosz się liczy, dla nich, nie dla ciebie. Enter Air, czyli tanie latanie, ale z dywidendą, która wcale nie jest taka tania. Za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wyskoczyli z pięćdziesięciu jeden milionów zysku i, uwaga, wypłacą trzy złote na akcję. Tak, dobrze widzisz, trzy złote, nie trzy grosze. Jak na linie czarterowe, to jakby pilot podczas lotu zaproponował ci darmową kawę i jeszcze zapłacił za mleko. Dzień dywidendy. pierwszego lipca, wypłata, dwudziestego trzeciego lipca, czyli wakacyjna premia, zatrzymanie akcji w turbulencjach. No i tyle z tej giełdowej telenoweli. Spółki nakreśliły strategię, jakby szykowały się na podbój Marsa, a my, jak zwykle, zostajemy z pytaniem. Czy będzie dywidenda, czy znowu tylko prezentacja? Pamiętaj, inwestowanie to nie bajka. Chociaż jak posłuchasz tych strategii, to czasem brzmi jak odcinek Wilk i Zając, tylko że to twoje pieniądze gonią za obietnicą zysku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. A do tego czasu nie daj się nabrać na ładne P D F-y i zawsze pytaj, ile z tego naprawdę skapnie na konto. My, jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów ani magicznej kulki. Jestem tylko sową. Sową, która siedzi nocami, czyta raporty spółek i wyciąga z nich więcej mięcha niż kebab o trzeciej w nocy. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.